Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. No, kolejny rok nam zleciał. Witam w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Kolejny rok na karku, plecy bolą, w krzyżu łupie, zakwasy. Nachodziłem się troszeczkę za pstrągami. Jest z nami Laska.
Dzień dobry.
Szczęść Boże w nowym roku.
Szczęść Boże w nowym roku.
Nie no, już się z Marcinem widzieliśmy rano. Marcinek, jak u ciebie nowy rok zaczęty już wędkarsko?
Mm, no dopiero w weekend.
Już coś było grane? A, dopiero w weekend.
Dopiero w weekend, tak.
Bo pewnie
Byłem na wyjeździe, także tam nie znałem rejonów łowienia.
szampaniłeś w, w, w Sylwestra.
Nie, w Sylwestra nie.
Nie?
Dzień przed Sylwestrem.
A, przed. No to też jakieś zawsze jest rozwiązanie.
Bo musiałem wracać z bardzo daleka i...
Daleki wyjazd był.
Tak, dokładnie.
Daleki wyjazd. U mnie też był daleki wyjazd, ale połączony z wędkowaniem, więc świętowania jakiegoś wielkiego nie było, bo skupiłem się na tym, żeby na pstrągi gdzieś wyskoczyć. Udało się coś złowić, udało się pobić życiówkę, ale o tym niebawem więcej na moim kanale. Paweł, towarzysz Gugała, kto jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam. A dzisiaj z nowym rokiem. A Marcin, w ogóle czujesz się rok starszy?
Rok starszy?
Rok starszy już? Tak?
No właśnie, ostatnio też tak mówię, kurde, dwadzieścia siedem już mi bije.
dwadzieścia siedem lat, nie grzesz. <laughs> Ja pamiętam, jak jeszcze kajtek byłem.
Chciałbym mieć siedemnaście i wrócić do szkoły średniej, o.
Jak byłem kajtek i tak przeskakiwałem, wiesz, tam z siedmiu na osiem lat, to u, już rok starszy, już.
Już nie, nie jak to było?
E.
sześć? Naście, o, że naście będzie, naście, o.
Tak, albo już naście, a jak dwadzieścia to już, o, to już nie nastolatek, tylko już ten.
No już dwadzieścia, o nie, już stary koń.
A później przychodzi taki moment, jak człowiek patrzy w ten kalendarz, albo jak wybija termin urodzin, to nie jest tak do śmiechu, bo zdajemy sobie sprawę, jak ten czas szybko leci. Marcinek, nowy rok, nowe promocje jakieś robimy. I tak tutaj, e,
Może przypomnimy, jakie są promocje jeszcze, czy nie?
no to proszę bardzo, to, to bardzo chętnie. To na co mamy promocję?
No, Ohio dwa i pół.
Do końca tygodnia, czy do kiedy?
Tak, yy, tego nie wiem, ale jeszcze jest aktualna promocja.
<laughs> Tak, dobra. Ohio dwa, Ohio dwa i pół, jakby ktoś nie wiedział, to są te gumki sandaczowo-okoniowe, cztery sztuki e, w pudełeczku.
Na Banjo.
Mamy tego dość dużo.
Banjo trzy. Już nie będziemy chyba pokazywać i...
Banjo trzy. No chodźcie, przejdziemy.
A.
To są takie... E... Banjo trzy to już chyba bardziej pod szczupaka niż pod okonia, co?
No jak to? Nie.
Nie? Pod okonia.
Mi, mi okonie, takie, takie już konkretne, prawdziwe okonie, łykały gumy dwanaście centymetrów, tylko główka im wystawała z pyska.
No. No to jakieś byłeś gdzieś na jakiejś komercji z paszokami i okonie same pięćdziesiątaki pływały.
Także tylko... Tak. Wiesz, jak chce ktoś, nie wiem, selektywnie, selektywnie połowić okonie, no to no, nie ukrywam, szczupak jakiś na pewno na to wejdzie.
Nie, no żartuję. Mhm. Troszeczkę grubiej. To Ohio trzy. Yy, sorry. Nie Ohio trzy, tylko Banjo trzy.
Banjo trzy.
Pod konia większego, ewentualnie pod szczupaczka. No są to gumy z taką znikomą pracą, bo nie ma tutaj kopytka, tylko ogonek twisterkowy, korpusik taki.
No pewnie.
O, i jest kolorów, kolorów bardzo dużo jeszcze do wyboru.
No to jest dla wędkarzy, którzy łowią na przykład na twistery yy, sandacze. Co Piotr mi...
To tylko Piotr, nie, nie bój się.
A.
Piotr jest łagodny.
Ciekawe, jakby się właśnie Ohio sprawdziło z takim ogonkiem.
No, trzeba by było... No teraz, teraz to do czerwca nie da rady, nie?
Spróbować. <laughs> No nie, teraz to trzeba do, do piętnastego może.
Okres ochronny. No zależy gdzie, w Szczecinie też jeszcze łowią.
A no tak.
A banjo dwójki, jedynki? Też są na promocji, czy nie?
Chyba nie, chyba nie, trójki tylko.
Aha. No i co jeszcze mamy?
I wędki od Abu.
Które wędki? Chodź pokażesz.
Veneraty. Palcem?
A, białe.
Biały.
Bia- białe rozy. To też już o tym rozmawialiśmy. To chyba u Seby na kanale jest film.
Tak, takie szczupakowe na trocie by coś by się znalazło.
Słuchaj, to na, na ta, tak, na szczupaka, na troć. Na troć to jest fajna ta trzymetrowa taka laga, nie?
No jest.
W tak zwanym e, zimowym kamuflażu.
Zielonym kamuflażu.
Zimowym.
A, zimowym. <laughs> No niby do trzydziestu gramów, ale ma ten zapas mocy, nie?
Na biało. Chociaż teraz taka zima. O, no stary, żeby tylko była ryba, co zechce szarpnąć. Fajny kijek. I to są kije teraz za sto tam sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt złotych.
I jeszcze nie wiem, czy... No, do dwustu złotych coś takiego.
Już tak tanio nie będzie. E, powiem wam w tajemnicy, że jeżeli się zastanawiacie, czy kupić taką wędkę, to ją kupcie. E, nawet jak wam się nie spodoba, to ją za pół roku czy za rok odsprzedacie, jeszcze parę groszy e, można na tym zyskać.
Dziś nawet wędkarz pisał, pytał się o wędki, wędkę na trocie.
O.
No to jak najbardziej.
To jak naj... To chodź.
Pierwsza wędka na trocie.
Jak już jesteśmy przy tych trociach, bo e, wydedukowaliśmy z Piotrem, że i z Sebą, i z tobą, że zrobimy promocję dzisiaj na wędki Daiwy.
A jednak.
I tam jest taka trociuwa, że aż...
A już wiem, o którą ci chodzi.
To trzymaj ty teraz. Chodź, chodź, pokażemy. Bo to Seba teraz na nią łowi.
Ale w tamtym roku też na nią łowił.
Też na nią łowił. E, kurde, i Seba na otwarcie złowił dwie trocie. To jest to sprawiedliwe?
Trochę mu zazdro, zazdroszczy. Ciekawe, czy dziś coś połowił.
Je. No nie wiem, nie dzwonił jeszcze, to chyba nie.
Sp- nie spowiadał się?
Ale fajne rozpoczęcie, też bym tak chciał. O! Patrz, jak daleko ode mnie jest. Weź ją złap. I, o, i o, a, dzisiaj Seba na, na morzu łowi. I też tym kijem. Słuchajcie, to, to jest wędka od Daiwy. Model Exceler. Eee, Sea Trout jest opisany i to jest wędeczka trzy piętnaście.
Bo nie chcę wyostrzyć.
Nie chcę?
O.
No może coś się kiełbasi tam.
trzy piętnaście, od piętnastu do czterdziestu gramów.
Do czterdziestu gramów. Lekka przede wszystkim. Z zapasem mocy. Chyba dwie ostatnie sztuki zostały.
E, więc są teraz na promocji. Oprócz tych trociówek, trociówek od Excelera, no to jeszcze mamy kilka Excelerków takich nie, nie trociowych, powiedzmy szczupakowych wędek. E, dwa siedemdziesiąt do dwudziestu pięciu, to ona nawet by sobie e, z boleniem poradziła. Przede wszystkim wędki Daiwy, tak w moim odczuciu, są dużo lżejsze od e, konkurencji, ale nie, nie ważyłem, nie chciałbym się tak wypowiadać, e, że tak jest na pewno jest, ale w takim odczuciu, jak weźmiesz do ręki, to robią wrażenie bardzo lekkich. E, ona jest opisana jako jigger, ale to jest raczej kijek taki szczupakowy. Do opadu będzie się średnio nadawał. E, weźmiemy teraz jakiegoś mniejszego, lżejszego Excelera. To będzie najmniejszy z rodziny. O, dwa dziesięć do dwudziestu ośmiu. No to ten już by się bardziej op- nadawał do opadu, bo jest szybszy. I jeszcze tu mamy dwa Excelery. dwa czterdzieści do trzydziestu pięciu. Ja bym powiedział, że to taka, taka całkiem mocna szczupakówka. Ale jest mocowanie kołowrotka Fuji, to klasyczne takie. E, przeloteczki dajwowskie. No i lekkie, fajne patyki. To daj, to teraz, teraz ty.
Teraz ja?
No, byś tu pokazał może, dawaj Ninja.
O, no to dobra, to ninja.
Jeden z podstawowych modeli.
Też w dobrych cenach są ninja.
No Ninja to są przede wszystkim takie szczupakowe kije.
dwa czterdzieści do dwudziestu. No to też taki szczupak na lekko, można powiedzieć.
dwa czterdzieści do dwudziestu. Tak jest.
I jeszcze
Jakbyś, yy, tak, to pokaż może też pokażę, jak one są zbudowane.
został... Jest chyba wklejka została, czy nie? Tak, wklejka.
To wklejeczka jest, ale
To jest taki chyba okoniowy, nie? sto dziewięćdziesiąt do dwunastu gramów.
tak. I podobnie jak w Excelerze tutaj nie ma dzielonego dolnika, takie korkowe wykończenie. No Ninja jest jednym z, jednym z podstawowych e, modeli.
I bardzo szybka, nie? Wędka. Przynajmniej ta okoniówka.
Jeszcze raz powiedz, do ilu ona jest gramów?
Do dwunastu.
Do dwunastu, tak?
Długość sto dziewięćdziesiąt.
No, to taka cięższa troszeczkę okoniówka. Ty, na pstrąga by się może nadawała, jakby ktoś Twitchka chciał takiego zapodać.
Ale szybka.
Na żyłeczce, nie byłaby zbyt szybka?
Trochę bym się bało tą szczytówkę, ale...
No tak, wklejka nie za bardzo. Aczkolwiek tu nie jest tak ostry. Słuchaj, bo też są w promocji Kaldie.
Moje...
Kaldie, nowe kije, laski ulubione chrusty i a Adaś też.
Już mam, już mam...
Ty masz dwa?
E... Tak, dwa już mam, no. <laughs> Już nawet pod, pod bolenie sobie kupiłem na nowy sezon.
Kolekcjoner Kaldii.
Tą dwa siedemdziesiąt do trzydziestu pięciu gramów.
To taka pod imperatora, mocniejsza.
No tak, to jest wersja jig, ale jak w porównaniu do innych wędek, to te bolenie nad Wisłą w tych szybkich nurtach, no właśnie wchodzą, nie ma spadów.
Mhm. Wchodzą, nie? I nie ma spadów, nie odbijają się.
I właśnie jest na odwrót, z tych wędek, które są bardziej lejące, czy takie akcja szczupakowa, no to często są spady.
Mamy, tak, więcej spadów odnotowujemy niż, e, z, niż z kijków szybkich.
Zastanawialiśmy się, dlaczego tak jest, że mm, i to nie tylko jeden z nas, dwóch, trzech, tylko tak jak tutaj łowimy w ekipie, zauważyliśmy, że z kijków sztywnych, szybszych, mocniejszych jest mniej spadów niż z lejących się. Nie wiem, czy to zależy od sposobu łowienia, bo my raczej nie łowimy boleni na przykład powierzchniowo i nie łowimy jakimiś ultralekkimi przynętami, tylko nieco, nieco głębiej, nieco wolniej, nie, nieco większe te ryby się trafiają. E, Od czego to może zależeć? I, i spadów nie ma też jakoś tak mocno dużo. Wiadomo, no nie wszystkie ryby zawsze się wyjmuje, ale łatwiej tak jakby nam...
Większość jest zawsze wciętych, nie? Na takie sztywniejsze kij.
Dokładnie, dokładnie, łatwiej nam się łowi. Ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie, jakbyście mogli dać znać w komentarzu. Bo to jakby przeczy troszeczkę prawom fizyki.
To jest takie trochę łowienie dla leniwych. Wrzucasz wobler, no i czekasz.
Dla Kowalczyka.
<laughs>
I dzieje, dzieje się magic.
Tak.
E, to weź pokaż nam chociaż jednego Excelera, albo tak byś pokrótce powiedział jak...
Excelera?
O, ojejku, sorry.
Pewnie.
No, ja to się zawsze muszę przejęzyczyć.
No to pokażę na przykład tą, którą mam pod sandacz. On jest, ona jest mega czuła, nawet główką łowiłem pięć gramów i jankesikiem pięć, siedem centymetrów.
No. To, to, to poczekaj, potrzymaj ty. Która to jest?
dwa czterdzieści do czterdziestu dwóch gramów.
O, jaki ja ślepy, kurde, nie zobaczę. Tu jest. Nie, dwa siedemdziesiąt.
To jest dwa siedemdziesiąt, a dwa czterdzieści gdzieś tu są pewnie.
No co, nie ma? dwa czterdzieści do czterdziestu dwóch.
Ale w zupełności do trzydziestu pięciu by starczyła.
E, przede wszystkim tak, zwróćcie uwagę na tą tubę sensoryczną, dzięki czemu e, kijek jest e, bardziej czuły. E, też tutaj mamy tą rękojeść taką okrojoną ze wszystkiego. To jest mocowanie kołowrotka później.
Każde, de-, każde delikatne branie czuć na niej.
A my sobie taką zabawę robimy. Trzymaj, laska.
Poczekaj, wezmę prawą, złapię.
Żeby się, żeby się pobawić tymi tubami rezonansowymi, to się tak przykłada i czujesz, jak drży ci e, e, tak?
No wszystko czuję.
W tym dolnik przy łokciu.
<laughs> Nawet jakbym założył...
Jaki jest przekaz myśli.
Na, nawet jakbym miał zatyczki na uszy, to bym wyczuł tu, co mówić.
To byś czuł, co się dzieje, nie?
Tak, co mówisz.
I coś w tym jest fajnie, na rzece tym się łowi, bo czuć taki szum jakby plecionki nieraz, jak w nurcie jest taki trz, z opadu nawet jak łowicie, nie?
Mhm.
Że jest tak trz i gaśnie.
Mhm.
Trz.
Ale ta wędka też nadaje się pod szczupaki.
Ale ty ją używasz głównie do podsandacza bożego.
No pod sandacza, tak.
Szczupaki też by ogarnęła. No i słuchaj, tych, e, to jest do czterdziestu, to pokaż się, to jest do czterdziestu dwóch najmocniejsza jest.
A może byśmy... Tak, do czterdziestu dwóch.
Nie ma mocniejszej. Później co jest do trzydziestu pięciu?
Do trzydziestu pięciu, ale też jeszcze są fajne kleniówki.
To pokaż kleniówkę, bo o, o tym właśnie rozmawialiśmy, mamy właśnie całą serię tych Kaldi i tu nawet i pod okonia coś się znajdzie.
dwa trzydzieści.
Gdzie jest ta długa?
Długa, długa jak miesiąc, chuda jak wypłata.
Tu jest do dziesięciu gramów. Zobacz, jaka kleniuwa.
Pokaż. Czekaj, lewą ręką to ja nie mogę, muszę sobie ten... O, fajny, ale nie jest taka turbolejąca jak na przykład y, Parabellum.
Jest jeszcze do sześciu gramów.
I też tej długości?
Tak, powinno być.
O kurde.
Z tego...
dwa siedemdziesiąt, nie wiem czy wyostrzy, aj.
Tak, dwa siedemdziesiąt jest do sześciu gramów.
Te Hollywood. To pokaż jeszcze tą do sześciu. Tu jest dwa siedemdziesiąt do dziesięciu. No to, to i pod, pod tego, pod szakala przynętę na przykład. Trzymaj. A pokaż to. O, to jest pod, pod takie najmniejsze mikruski. I mega lekki kijek.
Czyli spokojnie by można było sobie połowić na przykład od sieka oskami, takimi małymi pesteczkami.
No bzykami, jakimiś takimi tematami, nie?
Tak.
Czyli najcięższe kalie czterdzieści dwa gramy, najlżejsza sześć gramów.
Do sześciu. I też by było coś z takich krótszych.
No dobra.
dwa trzydzieści do dziesięciu na przykład.
Ona mi się teraz tu nie mieści. No oprócz...
Dobra, chyba wszystkich nie będziemy pokazywać kali.
Nie, to jeszcze tylko wspomnimy, że oprócz e, wędek, które pokazaliśmy, mamy turnamenty, no wędki z troszeczkę wyższej półki na e, węglowych przelotkach, tak jak sobie zobaczycie, bardzo lekkich i sprężystych. Oprócz tego moretany są. E, fajna seria jest Power Mesh, też jest kilka ciekawych wędek. No i tutaj tak jakby pod, podgatunek Daiwy, czyli Prorex. E, też fajnie wykonane w ciekawym designie. E, także znajdziecie bez problemu te wędki na naszej stronie zadzior kropka p l. E, zachęcamy Was do komentowania, do subskrybowania, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów. Tak, Marcinek?
Tak, i do jutra, papa.
Do jutra, piąteczka.